Edyta Herbuś i Agnieszka Włodarczyk, to Państwo wiedzą na pewno. Natomiast Edyta oczywiście jest dzisiaj w kreacji Macieja Zienia. A i to jest kreacja z najnowszej kolekcji.
Rzeczywiście, przygotowana specjalnie dla mnie.
Pięknie. A natomiast Agnieszka Włodarczyk ewidentnie nie jest w kreacji Macieja Zienia, ale wygląda równie pięknie.
Jestem w spodniach z Rzymu i w t-shircie z second handu, zwanego popularnie lumpeksem.
Jest coś niesamowitego. Dziewczyny, mówi się, że celebryci często przychodzą na tego rodzaju pokazy służbowo, ale jak rozumiem, wy jesteście dzisiaj prywatnie.
Ja nie wiem, ja nie jestem celebrytką, więc nie mam pojęcia.
Gwiazdy estrady i ekranu w takim razie, bo ja rozumiem, że słowo celebryta może mieć pejoratywne konotacje, ale akurat nie mam tego na myśli w tym momencie, więc przepraszam z góry. A to jak to z wami jest? Jesteście dzisiaj prywatnie czy służbowo?
Nie usłyszałam pytania. <laughs> Żartuję, jestem tutaj zupełnie prywatnie.
Ja nie zupełnie. Nie zupełnie prywatnie, czyli tak trochę pół na pół. Bo nie do końca czuję się swobodnie, mając nad głową milion tysięcy aparatów fotograficznych. Ale jednak przyszłam tu z powodu takiego, że bardzo lubię i cenię Maćka i lubię go wspierać. I dzisiaj robię to swoją obecnością tutaj.
Dwie wspaniałe aktorki między mną, więc ja w ogóle jestem wzruszony. Natomiast polski rynek mediów, seriali, filmów jest dosyć ciasny i tak widzę was razem. Ciasny w sensie może finansowym, ale widzę was razem i wygląda na to, że wy się przyjaźnicie, dziewczyny.
Dobra, nie wybrniesz.
A pisze się, że no, trudno jest o przyjaźń wśród aktorek.
<laughs> Nie no, błagam.
Koleżeństwo.
Błagam cię, Polska to jest, no nie jest aż taki wielki kraj. Zresztą, halo, nie jesteśmy zawistnym krajem, prawda?
No dlatego mówię, że jest ciasno.
Lubimy siebie nawzajem, jeżeli poczujemy do kogoś mięty, a ja Edytę, moi drodzy państwo, poznałam 12 lat temu.
To ja nie wiem, ile to jest lat temu. To jest bardzo dużo lat temu.
To jest bardzo dużo lat temu. W związku z tym wiem, jaka jest. Jest taka, jak jest od zawsze i nic się nie zmienia i to jest fajne.
A jak to jest u ciebie, jak to jest z konkurencją? Jak wy patrzycie na inne aktorki? To jest zażarta walka o rolę? Czy to jest... Ja wiem, że to jest ciężki temat.
To nie jest w ogóle ciężki temat. Ja w ogóle w takich kategoriach nie postrzegam przyjaźni, bo od tego zacząłeś.
To nie jest. Ja wiem.
Dla mnie jest bardzo duża różnica między relacją zawodową i prywatną. I owszem, walczymy czasami o rolę, idąc na casting i to jest całkiem naturalne, że każda daje z siebie wszystko i jeśli chce daną rolę dostać, ale z drugiej strony nie jest to w ogóle uzależnione od tego, czy lubimy się prywatnie, czy nie. Więc nie przeszkadza mi lubić koleżanek aktorek, z którymi walczę o rolę. A więc Agnieszkę lubię i w niczym mi to nie przeszkadza.
A raz walczyłyśmy o rolę.
Zupełnie tak jak ja.
Pamiętasz?
Którą?
O tym tańcu taki film. Przyszłam na casting i się okazało, że Edytka, no <clears throat> jak raz umie tańczyć.
Że słabo tańczysz.
I stwierdziłam, mówię do Edyty, wiesz co, to ja sobie pójdę do domu.
Ale niestety roli i tak nie dostałam, w związku z czym na nic mi przyszło ten taniec, talent taneczny.
Ani ja, ani Edytka. Tak.
I na tym skończymy. Pięknie wam dziękuję, drogie panie. Magazyn Kawa. Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy, ale pewnie dlatego lubimy
Dobranoc.
Dziękujemy, dziękujemy.
się do dzisiaj. <laughs>
Tak, daj buziaka. <laughs>